Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest bobix!
Elo, elo, witam, witam.
Elo, elo, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Legacy na serwerze Brodaci.net, oczywiście najlepszym serwerze w Polsce. Oh yeah! Właśnie tak, dobra.
Lecimy.
Słuchajcie, tutaj muszę wam powiedzieć, że bobix to jest... No, patrzcie, generalnie czekamy, aż bobix jest...
Ciężko pracowałem, tutaj most wybudowałem.
Tak. Chyba te zarośla podlewałeś, żeby urosły.
Tylko że tu coś, nie wiem, no zniknął, bo ja budowałem, a on coś tutaj się nie pojawił.
No tak. Słuchajcie, siłą Bobixa zaciągnąłem, bo już nam kuboid wygasał.
<laughs>
Ogarniacie, zaraz by tu nam wlecieli i zniszczyli wszystko. Także no, witamy w kolejnym odcinku Minecraft Legacy.
Tutaj.
Seria dalej trwa jak najbardziej. Po prostu gracze przeszkadzali Bobixowi i bobix nie mógł pracować. To ogarnąłem ostatnio, ale bobix zapomniał, że to ogarnąłem. No i wyszło jak wyszło generalnie.
No kurde.
Tak muszę powiedzieć.
No bo co ja wbijałem na działkę, to ja mówię, ale tutaj wybuduję, dobra, a nagle, o, ktoś przyszedł. Jak już jedna osoba była, to nagle był taki zlot, że nic się nie... Ja tutaj patrz, chodź, chodź ci pokażę. Chodź, patrz, co ja tutaj zrobiłem.
No idę, idę, idę. Mhm.
Patrz, tu nawet ścianę zrobiłem, nie? Ale czekaj.
Pokazywałem to w moim odcinku Legacy bez ciebie, co nagrałem.
I cyk, tutaj też jest rozwalone, ale patrz, jak to wygląda. To jest wszystko poblokowane miałem. No oni i tak przychodzili.
No.
Ja nie wiem.
Dobra, to już odblokuj. Już działka jest zablokowana, także spokojnie można to blokować. Generalnie taki pomysł wyszedł, że skoro nic tutaj nie mamy takiego do kminienia, to możemy pójść na wyprawę, ewentualnie pójść na wyprawę kopaną diamentową, <laughs> żeby diaks jakiś zdobyć.
Kopaną diamentową można.
Dobra, nice. Tylko, coś ja tutaj dokładałem? Nie. Tylko chciałbym do naszego magazynku, gdziekolwiek on teraz jest.
Ej, bo ja grałem na teksturpaku twoim i miałem tu wszystko takie jaśniutko, nie? Później włączyłem tak na defaultowy, mówię, jak tu jest ciemno?
No. Joko ciemnico, holo, kto to zrobił?
O mój kilo.
Jak on mógł? O, ile mam diamentów, to ja nie wiem, czy tak diamentów potrzebujemy. To może coś innego potrzebujemy, bobix, myśl. <laughs>
Czekaj.
Cokolwiek, tak naprawdę.
To ja to potrzebujemy drewna, bo jak chcemy zrobić most, to on raczej drewniany, nie? Tutaj drewno by się przydało.
Aha, o, tego szukałem, dobra.
No z drewnem to ciężko jest.
Drewno. Jakiego drewna potrzebujemy? Bo i tak mamy, tak czy siak mamy dużo drewna, bobix. Mamy dużo, już się nie wymigasz.
Gdzie jest drewno? Nie, nie mamy.
Jak nie mamy?
<laughs> Gdzie mamy drewno w tym?
Tyle drewna, że normalnie o tym opowieści piszą w książkach do gimnazjum, którego już nie ma.
Czekaj, nie, no ja ostatnio ogarniałem tu rzeczy, to drewna nie było. Czekaj, tędy.
Poczekaj, sprawdzimy, tylko...
Tu są itemki, tutaj ten. Tutaj puste to jest.
Cyk, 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 cyk. Patrz tutaj.
O!
O!
Ale nie wiem, z którego robimy. Dobra, to robimy ze zwykłego, nie?
No z takiego, jaki będzie dobry. Pomogłem?
No to czyli zwykłe. <laughs> To jest najlepsze, bo nikt się nie będzie ten sadził, że to nie pasuje, a zwykłe drewno do wszystkiego pasuje.
Dobra, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Ty masz drewno, ty masz zabawę, ale ja naprawdę myślałem, że pójdziemy na wyprawę. <laughs> Zepsułeś mój pomysł tego odcinka, naprawdę, słuchaj.
No ja chciałem iść po drewno, bo myślałem, że nie ma drewna.
No widzisz, mamy diamenty, mamy drewno, czegoś nie mamy, a coś potrzebujemy. Na pewno nie ma opcji, że mamy wszystko, bo inaczej byśmy nie mieli co robić.
Ta i po odcinku nam się przypomni, że ty, tego nie mamy. O, po to mogliśmy.
Nie mamy włosów z brody Merlina, lecimy na łowy, bierz swój najlepszy ekwipunek.
Ja tutaj dawałem, ale ja tu dawałem, patrz, ja tu dawałem skrzynkę.
No.
Aha. No dobra. Nie wiem, co to są za rzeczy, ja je wyrzucam stąd, nie ma, ja jakichś śmieci nie przyjmuję.
<laughs>
Jak już to nie ma śmieci.
Ale dwa włosy są, słuchaj.
Tylko włosy tu miały być, wyrzucamy stąd wszystko. Pyk, pyk, pyk.
No teraz i tak nikt nam tutaj nic nie da. Chyba że doprowadzimy te lejki pod granicę kuboida, żeby wiesz, jak blokuje kuboid, <laughs> wejście na...
A, o, no to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł.
Ej, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
To, i czekaj, biorę skrzynkę, biorę skrzynkę.
Od której strony świata? Od której strony świata?
I to jest gift casę.
O kurde, ale nasrane. Znaczy nawalone, przepraszam. <laughs>
Dobra, ja biorę tą skrzynkę, co tutaj jest, te lejki.
Tak, tak, na granicy świata i każdy będzie mógł rzucić.
O.
Gorzej, jak ktoś nie trafi, to nie będzie mógł wejść i zabrać <laughs> swoich itemów.
O nie.
Chyba że tam zrobimy opcję z wodą, żeby woda wlewała, czyli jak ktoś nie trafi, to żeby tak coś jak wleciało w lejek. Co ty na to?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, potrzebuję... Co to? O, to chyba w Bobixach, to ja sobie zabiorę go. <laughs>
To moje.
Potrzebuję tego wiadryka. Masz wiadro? Dawaj z wiadra.
Wiadro, mam wiadro, mam wiadro. Czekaj, bo tutaj brałem rzeczy, tak, mam.
Przy sobie?
Nawet z wodą. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Ja jestem daleko. Jeszcze dalej. Idę już, idę, idę. Spokojna głowa. <clears throat> Chill, chill.
Ja jestem na tej uprawie, na tym.
No jestem, przecież stoję obok. Ha, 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 halo.
A, dobra, o.
O, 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 o. <laughs> Dawaj, od strony pustyni zrobimy to, ok?
No idzie te lejki. Dobra, dobra.
Dobra. Będzie na pustyni skrzyneczka z lejkiem. To wcale nie jest podejrzane, a wręcz czaderskie.
<laughs>
<laughs>
No to trzeba postawić jakoś tak, nie wiem, tak.
Dżunglę. Dobra, wyłączyłem teleportację do siebie, bo mi spamowali, no niestety.
To trzeba postawić jeszcze tak, że żeby nie mógł to nikt zniszczyć, ale żeby...
Patrz, na pustyni. Tak, nie zniszczę, po prostu, żeby itemek mógł dolecieć.
Mhm.
O, czekaj, czekaj, bo tu jest nara.
O. O kurde, tu jest, czekaj, trzeba zejść na dół, trzeba zejść na dół. Widzisz, bo tutaj jest ostatni bloczek, próbowali się dostać, nie?
O, no to czyli tutaj musimy dać.
Dobra. No tutaj, tu jest, to jest takie fajne miejsce, nie? Tylko że tu wiesz co, daj tutaj lejek, daj tutaj lejek. To wylejemy też wodę, żeby jak ktoś nie trafi...
<laughs>
Stań, stań tutaj, stań tutaj.
No. O nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, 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 za co, za co? Dobrze, że mam wodę przy sobie.
Skoro woda ma to wlać item, to bobix, chodziło mi o to. <laughs> A że ty miałeś item, już ci to zostawiłem, daj. Dobra. O. Ile masz tych... Oj, nie tak chciałem. Ile masz tych skrzynek?
Skrzynek, no mogę mieć dużo, bo mam dużo drewna przy sobie.
Ach, to...
Czekaj, dokładnie mam...
Ale mamy jeden lejek, wiesz? Mamy jeden lejek.
Mamy lejków 6 jeszcze.
Przy sobie?
Tak. 2, 4 skrzynki, to masz 6 lejków.
Dobra, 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 dobra. To, czekaj. Zrobimy najpierw... To mi się wyzywają. Zrobimy coś fajnego w sumie. Czekaj, czekaj, bo mam pomysł. Masz łopatę?
Mam łopatę, mam łopatę.
Kubany się przygotował normalnie.
I to taką super ekstra szybką.
Mam...
Ej, tu jest kogoś kuboid.
Tak?
Tu, panie, mogę tu niszczyć już.
<laughs> Okej.
O to.
O, to akurat sąsiad, wiesz co robić, wiesz co robić. My tu robimy dla ciebie, sąsiad, specjalną ofertę. Patrz, zrobię coś takiego, widzisz? Dzięki czemu?
Widzę.
Dwa lejki.
O!
O, ty kurde!
O ty!
<laughs> Ja ci dam bić admina. <laughs>
Nie ma. A widzisz? Widzisz już?
Pomacham mu tarczą. Dobra.
Chodź tu, kumpel, chodź, chodź.
No i popatrz. I widzisz, patrz, są dwa lejki i one teraz, widzisz? Jeden lejek ma więcej teraz pojemności.
W sumie.
Zacnie, nie?
No w sumie.
Jesteśmy out of skrzynki. Nie mam skrzynek. Weź zrób jeszcze... No, 10 skrzynek to wtedy robimy tutaj normalnie, słuchaj, magazyny stulecia.
Dobra, o to porobiony magazyn.
Dostaliśmy pierwsze włosy. Uuu, nice.
O, dzięki, dzięki.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Normalnie.
Cyk, cyk, cyk. 8.
Kurde, się dzieje.
Już robię więcej. I cyk.
Dobra. No czemu 11 zrobiłeś?
No tak mi się zrobiło 11.
Mucha! Mucha! Co ty na to, żeby dzień zrobić?
Dobra, to robimy dzień.
Dobra. Time set 0. Bo my tu pracujemy, halo.
No, nie można <gasps> O nie, mucha. Nie ma, nie ma, ja mam tu miecz ze sobą, ja mam miecz ze sobą.
No właśnie dwie były, dwie były.
No chodź.
Pyk, pyk. Dobra.
Ale normalnie to jest...
Nie? A tu mam włócznię swoją, czekaj, czekaj.
Każdy będzie mógł tu nam itemki zostawić.
No muchotwana.
Kurde, to mi się podoba. <laughs>
Tu mam grabie, nie ma, chodź tu. Czekaj, poluję na tą muchę. Chyba że zniknęła, nie, ja ją znajdę. Nie ma.
Mogło się spalić, wiesz? Ej, wiem już dlaczego...
Nie, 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 one w dzień znikają, one w dzień mają tryb invisible i...
Mother Tucker.
Co? Ale to z góry wygląda dziwnie.
Tak? Ale ja, wiesz co, ja rozkminiłem, o co chodzi z tymi mózgami tych fletów.
To i do czego to jest?
Żeby elytry naprawić.
Ej, mam jakiś Heart of Thesea. Co to jest?
Nie wiem, ale podobno drogie.
Sprzedam, sprzedam, sprzedam.
<laughs> Janusz, wiesz co, może tyle nam styknie, bo oni chyba tego nie zapełnią, co?
<laughs> Jak będę wrzucać jakieś śmieci. Tutaj tylko włosy z brody Merlina. Już mamy 4. O, mam jakiś kask administratora.
Uuu.
O.
To akurat dla mnie!
A to jest to twój zgubiony, chyba administratora.
Uuu. Co nie? Może i nie nadać uprawnień administratora, ale ubranie takiego samego hełmu jak administracja to już jakiś początek.
Masakra. <laughs>
Hehe. <laughs> Bobix, popatrz. Wiesz co? Można by zrobić mega dobry projekt, jakbyśmy zrobił milion lajków.
O.
Ja nie kłamię, że milion lajków. Mógłbym doprowadzić te skrzynie, żeby one leciały nam z tym dropem do magazynu.
<laughs>
<laughs>
Kupię lejki. <laughs>
Ja naprawdę mógłbym to zrobić, słuchaj.
To zaraz załatwimy.
Bo to, wiesz, wszyscy lajki by sobie tak przekazywały wszystko, no nie? <laughs>
<laughs>
I to by było dobre. Bym musiał te wszystkie te skrzynie teraz połączyć, żeby do jednego lejka wszystko leciało. Dostałem kill off. Efficiency and breaking.
O.
O, zarąbiście, zarąbiście. Dziękuję, dziękuję.
Ja wyrwi kamień jakiś.
I wiesz, normalnie wchodzimy sobie do magazynu i patrzymy, co tam nam gracze wysyłali. <laughs> Ale dobra, zrobiliśmy donajcikarnię. Masz jakieś bloki, które są inne niż piasek? Czy mam skoczyć do magazynu?
Mam cracked stone. Stone bricks.
Ale dużo, bo wiesz co, chciałem tutaj zrobić ścianę. Jeszcze zrobić tutaj tabliczkę, że zapraszamy z donatami.
A, to nie mam dużo takich. Znaczy mam 24 stone bricki, nie?
Dobra. Mhm. Ej, ja tu zrobię warpa. <laughs> Co ty na to?
<laughs> Dobra,
Jak to zrobię, to zrobię tutaj warpa. Tylko jak go nazwać? Wiesz co, to skoro ma być tutaj warp, to jeszcze może zrobię te <laughs> skrzyneczki tutaj. Dzięki, dzięki.
Dobra, te milion lajków się przyda, dobra.
Ej, Narwax jeszcze nie wie, ale te wszystkie itemy wrzucę do lawy, które mi <laughs> wyrzuca. Albo jednak nie. Skoro dają. <clears throat> Dobra. Cyk, okej. Mam jeszcze jeden lejek. No to akurat będzie duży drop.
Narwek tak stoi, patrzy, co tutaj się dzieje. A ty nie.
Tu biznesy idą.
Będą biznesy, będzie najbogatsi na serwie.
No już mamy 4 włosy, słuchaj, to jest dobry, dobry biznes.
Dobry początek, jak twoja czapka na tego, na administratora.
Good business to zawsze dobry No.
Uprawnień nie daje, ale już początek.
Co? Czekaj, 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 czekaj. Ja tu wrócę, idę po jakieś bloczki, wiesz?
Dobra.
Żeby tamto miejsce się odróżniało jakoś. Najlepiej jakieś takie unikalne bloczki. I git. Cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra. Nie, nie zrobię tam warpa, bo tam jak się kuboid, wiesz, kończę, to tam ktoś mógłby trapa zrobić w miejscu, gdzie jest warp i lawę wylać.
A no.
Też tak trochę słabo. Mamy dużo drewna. <laughs> Albo by się zaraz by wkurzył, że mu drewno zabieram. Co nie?
No zbiera się.
No, stone bricki mam. Trochę tych stone bricków jest, to jest trochę kobla. To dobra, to ja tam wracam. Robimy donajcikarnię. Donajcikarnię gdzieś...
16 lejków za 8 diaksów opłaca się? Chyba nie.
Ile?
8 diaksów za 16 lejków. To jest słaby interes.
No.
No nie wiem, Janusz.
Łup, łup. Idę tam, idę tam, idę tam. Spokojnie, spokojnie, damy sobie radę. Zawsze będziemy mogli pójść na wyprawę, żeby skraftować milion lejków. Bobix.
Po żelazo, wyprawa po żelazo, tak o.
No, bo żelazo mamy malutko.
Każdy robi wyprawy na diamenty? To jest wyprawa na diamenty.
Co tam, wyprawę po żelazo. Narwax, tutaj. Ty, tutaj.
<laughs>
Tutaj. Bobix, weź to zabierz. Weź to, weź to.
Daj.
I mu podziękuj, mu podziękuj, podziękuj mu.
O, kurtka zimowa, dzięki za kurtkę zimową.
A teraz, on nie chciałem ci dać tylko komentarz. <laughs>
Zakładam kurtkę zimową, ciepła.
Dobra. Tutaj mogę wysypać piasku, żeby skrzynię zasłonić. Dobra, raz, dwa, trzy, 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 trzy. Okej. I tutaj piszemy donaty. To ty zniszczyłeś tam?
Tak.
Dla Bobixa i Verteza. O! Proszę bardzo, proszę bardzo.
O. Tutaj normalnie.
No i można donate. Wiesz co, w sumie oni i tak nam tutaj nie wejdą, to możemy tę skrzynię odblokować. To ja mówię, bez kitu, zrobimy tutaj takie coś, żeby to nam przekazywało te itemy gdzieś indziej. To będzie naprawdę spoko opcja.
No to z tymi lejkami.
Nie uważasz?
Ale właśnie jak, gdzie to?
Ale co, gdzie to?
No jak to połączyć, żeby, wiesz.
No lejkami, spokojnie, nazbieramy na te lejki i będziemy mogli sobie po prostu, wiesz, chodzić i jak to się ogarnie, to po prostu same itemy będą nam tutaj leciały.
Dobra, dobra, dobra. A to jest przejście.
Ty tu postawiłeś ten baner?
No?
Okej, dobra, bo się bałem, że on postawił i tak.
<laughs> Nie, on tylko tu może stać, widzisz?
What?
Tu jest, tu nie ma, a tu już kuboid.
No, no, no. No to dobrze, nikt nam tutaj nie zniszczy. Na tą dziurę trzeba tutaj zakleić, dobra.
Szkoda, że się nie da dać kuboid na dwie kratki.
Okej, to słuchajcie. Kordy tutaj są takie, to jest 6428 na 4965. O, takie kordy widać. Dużo są na ekranie, także jak najbardziej tutaj zapraszamy, zapraszamy. Można tutaj donaty zostawić na Minecraft Legacy, na Brodatych oczywiście.
Oczywiście włosy, włosy, włosy tutaj.
Tak, włosy, zbieramy włosy, nie pytajcie po co, ale zbieramy włosy. Za włosy będzie impreza, naprawdę wam mówimy.
Dokładnie. To już na starość, jak zaczną wypadać, to będziemy mieli i będzie gitara.
Tak, tak, do doklejenia, ale w międzyczasie można coś za to ogarnąć i będziemy mieli tutaj naprawdę pro sytuację, tak wam powiem.
Będzie koksy.
<laughs> Co nie?
No, ale będzie. Zrobimy. O.
Będzie git, będzie git. Dobra, to jak mamy tą naszą fajną ścianę, to dobra, to już wracamy. Narawax tutaj musi, no niestety, zostać. <laughs>
Elo, mordo. Oj, dobra, to ja z poszedł.
Będzie. Dobra. Przy okazji tutaj widzę, że Roxem B jest na czacie. Siemanko, siemanko.
Siema.
<laughs> Oblukany, oblukany.
Dobra, ten.
Możecie przywitać się na czacie.
No. No nie mogę przeskoczyć, czekaj, bo tutaj.
Chodź, Bobix.
Aj, home.
Bobix! Nie musisz tamtędy iść.
Home, home jestem już.
<laughs> Cheater, ja chciałem tam przejść. Jaki haksior jeden.
<laughs> Już jestem szybciej w domu. Ej, nie mamy. A dobra, mamy jedzenie, dobra.
Dobra. Cyk, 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 cyk. Okej, nice. Nice i nice i nice. Dobra, czyli co? Czyli zrobiliśmy akcję, nie? Naszą dzisiejszą.
Robiliśmy akcję.
Dobra, czyli co? Będziemy potrzebowali teraz...
Kolejna akcja to wyprawa po lejki.
Tak, tak. Następna to wyprawa po lejki, czyli będziemy musieli dużo, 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 dużo tego zrobić. Także w tym momencie kończymy odcinek, który już jak się spocowaliśmy, nagrywamy na live'ie. To dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej!
Elo.